Serdecznie dziękuję organizatorom za zaproszenie. Nie przekroczę limitu czasu, trzy minuty skończę. Pokazuję tablicę, która mówi o naszej organizacji. O naszej organizacji wszystko można na stronie internetowej, tak jak tutaj jest napisane, się dowiedzieć. Program mamy identyczny, dlatego że kolega przewodniczący był parę lat zastępcą moim w Piaście i przyszedł taki moment, że oznajmił mi, że koledzy samoobrony chcą reaktywować dawną organizację. No to mówię, dla dobra ojczyzny jak najbardziej, rób to, Krzysztof, i później jak dojdzie do wyborów, idziemy razem. No i taką, taki mamy cel. Nasza organizacja jest właśnie organizacją, która nawiązuje do naszej historii, tradycji, kultury. Mamy wszystkie atrybuty polskości zachowane, są na stronie, nie będę o tym mówił, szkoda czasu. Także teraz najważniejsze będzie to, żebyśmy się jak najszybciej, Krzysztof, spotkali jako szefowie organizacji i wypracowali właśnie zjednoczenie jako, to jest, no, koalicja. Koalicja, Piast, Samoobrona i wiele, wiele innych. I wtedy dopiero możemy osiągnąć sukces, jeżeli pójdziemy pojedynczo, nic z tego nie będzie. Bardzo pocieszające i światło ogromne w tunelu jest to, co Krzysztof tu powiedział, że może wkrótce powstanie koło samoobrony w Sejmie. I to już będzie przepustką dla naszego sukcesu. Dziękuję, zapraszamy do współpracy z Piastami.